Witam na konferencji prasowej po meczu 22. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy i Piast Gliwice Cracovia. Mecz zakończył się wynikiem 0-0. Jest z nami trener gości, pan Jacek Zieliński. Panie trenerze, proszę o komentarz.
Nie będę tu mówił pięknych słów, bo no, szczerze powiedziawszy, to nie było to widowisko dla koneserów futbolu. Mecz przeciętny. Prawda jest taka, że te nasze ostatnie mecze z Piastem, bo to nie jest tylko historia tego meczu, ale jak ktoś prześledzi te ostatnie nasze mecze z Piastem, są bardzo zamkniętymi meczami. Jedna bramka decyduje o przebiegu meczu. My też się liczyliśmy z tym, że tutaj przy tym boisku, które z minuty na minutę było coraz bardziej grząskie i trudne do grania, że każdy błąd może kosztować nas drogo, więc jak to przed meczem żeśmy mówili z redaktorem Surmą, Piast jest na musiku, a ja powiedziałem, że my też byliśmy na musiku i no też nie chcieliśmy tego meczu przegrać. Być może dlatego to zdecydowało, że ten mecz tak wyglądał. Mało sytuacji bramkowych, dużo walki, dużo piłek fruwających w powietrzu. No, takie mecze czasami się zdarzają, także tak jak po meczu w Lubinie mieliśmy niedosyt, że można było wyciągnąć coś więcej, tak myślę, że w tym meczu ten wynik jest sprawiedliwy i nie ma co tutaj doszukiwać się jakiejś teorii innej czy drugiego dna. Dziękuję.
Panie trenerze, teraz czas na Państwa pytanie. Proszę o podniesienie ręki. Jeśli są. Proszę czekać na mikrofon.
Dzień dobry, panie trenerze, Stanisław Malec, teraz pasy.pl. Panie trenerze, z trybun wyglądało w pierwszej połowie, zwłaszcza jak tych szachów było tak dużo, że Cracovia celowo tak do 30-40 metra no, dopuszcza Piast. Czy to takie były założenia, czy po prostu tak wyszło z gry?
Znaczy nie, no to nie było tak, że my celowo dopuszczaliśmy, natomiast no nie ukrywam, że my się lepiej czujemy w tej obronie niskiej i generalnie na tym boisku, przy tych, powiedzmy, przy odcięciu drużyny z Gliwic, jeśli chodzi o te podania z naszą linią obrony, no czuliśmy się bezpieczniej, pewniej, dlatego natomiast to nie jest takie, bym powiedział, ustawienie defensywne, bo my w wielu meczach po przechwycie piłki właśnie w tej strefie wyprowadzaliśmy naprawdę groźne bramkowe kontry. Dzisiaj tego trochę brakło i my możemy mieć pretensje o to do siebie, że naprawdę fajnie parę razy odebraliśmy piłkę, natomiast brakło wykończenia, brakło finalizacji, no po prostu zwykłej takiej piłkarskiej jakości. No i o to możemy mieć do siebie pretensje. Natomiast to, że myśmy czasami bronili w tej niskiej obronie, zresztą Piast też często w tej niskiej obronie był, to nie jest tak. No. Oba te zespoły tak się po prostu lepiej czują. No. Tak to wygląda.
Trzymamy.
Czy z tych trzech rywali, Radomiak, Zagłębie Lubin i teraz Piast, to był najgroźniejszy rywal, najmocniejszy?
Czy też trudno porównywać, no bo ja mówię, no ten mecz z Radomiakiem wszyscy piali z zachwytu, no ale myśmy grali cały mecz z przewagą jednego zawodnika, więc to też trzeba zrozumieć zespół przeciwnika, który dostaje gonga w pierwszej minucie, więc każdy mecz był inny. Natomiast ja nie będę oceniał tych zespołów, jeśli chodzi o poziom, ale najtrudniej nam się grało dzisiaj z Piastem.
Mamy kolejne pytania?
Dzień dobry, panie trenerze, Leszek Ziętkiewicz, portal Piast Info. Mam takie pytanie, czy posadzenie Makucha i Rakoczego było powodowane urazami?
Nie. Nie, to były zwykłe zmiany taktyczne. My, co by nie mówić, no dobra, skończyło się 0-0. Trzeba było w końcówce obronić ten remis, ale my chcieliśmy ten mecz wygrać i wpuściliśmy dwóch świeżych zawodników na dziesiątki, szybkiego Rózgę, Majgarda, który też umie grać kombinacyjnie, właśnie z myślą, żeby może nie tyle grać bardziej bezpośrednio, co pograć tą piłką po ziemi, wyprowadzić jakiś atak właśnie z takiej, ze środka pola. No nie udało się, ale generalnie no to szukaliśmy rozwiązania takiego, żeby jeszcze czymś zaskoczyć Piasta.
Nie widzę kolejnych pytań, także dziękuję. Za chwilę druga część konferencji prasowej.
Dziękuję Państwu, dobranoc.
Dobry wieczór. Na pewno trudny taki mecz, jakiego się spodziewaliśmy, można powiedzieć, na trudnym boisku też, które nie pozwalało na przyspieszenie gry za bardzo, też nawiązania tak w prosty sposób akcji kombinacyjnej, więc to na pewno utrudniało, tym bardziej, że graliśmy w ataku pozycyjnym większość czasu. Chwała zespołowi za podjęcie walki z rywalem, który od tej walki nie stroni i się nie boi i po prostu byliśmy zespołem, uważam, przeważającym. Zabrakło na pewno stworzenia klarownych sytuacji, tego decydowania, lepszych decyzji w ostatniej tercji, gdzie nie potrafiliśmy tak dużo wykreować, ale też nie jest proste nie pozwolić na zbyt dużo drużynie przeciwnej, nie popełnić taki błąd, z którego drużyna przeciwna miałaby kontratak albo sytuację, bo oni mieli do tego bardzo dużo miejsca, żeby tworzyć swoje ataki w odróżnieniu od nas. Myślę, że wynik jest sprawiedliwy i myślę, że pozytywem na pewno jest to, że po dwóch przegranych meczach jest remis przynajmniej. Jest przede wszystkim zero stylu, co jakby nas cechowało, ta gra w obronie, która jest, myślę, podstawą, fundamentem do tego, żeby oczekiwać też czegoś więcej. Tak jak tracimy 6 bramek w pierwszych dwóch kolejkach, to trudno czegokolwiek się pozytywnego spodziewać.
Dziękuję, panie trenerze. Teraz czas na pytania.
Dobry wieczór, trenerze, Maciej Prudel, Piast Info. Ja mam do trenera pytanie, bo dzisiaj akurat Kuba Holubek dobrze się zaprezentował, ale w ostatnich spotkaniach, no nie ukrywajmy, nie było to najlepsze wystąpienie w jego <clears throat> wykonaniu. Czy Piast rozgląda się za lewym obrońcą, który miałby rywalizować z Kubą, czy jednak nie za bardzo?
No co do Holuba i jego postawy, na pewno dzisiaj, szczególnie w drugiej połowie, bardzo, bardzo dobry mecz. Ten pierwszy mecz z Górnikiem nie był jego dobrym występem. Z kolei końcówka poprzedniego roku, kiedy to wygrywaliśmy na Lechu, czy tutaj Stalą Mielec, remisowaliśmy na Jagiellonii. Może jeszcze jeden mecz, który sobie nie mogę sobie przypomnieć, ale zagrał Kuba bardzo dobrze i to też sprawiło, że pomimo tego, że straciliśmy takiego nominalnie pierwszego lewego obrońcę, postanowiliśmy po prostu też dać jemu szansę, tak jakby, i to na pewno ma miejsce. Prawda jest taka, że do rywalizacji na pewno byłby potrzebny ktoś, ale też nie jest prosto tak proste znaleźć zawodnika dobrego i szybko, także na pewno monitorujemy rynek, bo chociażby z tego powodu, że i Holubek jest zawodnikiem, któremu się kończy kontrakt niedługo, więc to jest na pewno w sferze naszych zainteresowań, żebyśmy znaleźli też kolejnego lewego obrońcę do drużyny.
Mamy kolejne pytania? Proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze, Darek Leśnikowski, Super Express. Najpierw tak też personalne pytanie, to kwestia tak zaciekłej rywalizacji między Szymańskim a Plachem, że pan od początku tej wiosny stosuje płodozmian, krótko mówiąc.
<laughs> Powiem tak, na pewno w momencie, kiedy postanowiłem dać szansę Karolowi, no to też chciałem się dowiedzieć co do tego chłopaka, który tutaj jest od lat i tak naprawdę występuje tylko od czasu do czasu, przeważnie w meczach pucharowych, tak, Pucharze Polski. Także on się obronił i bronił bardzo dobrze w tych kilku spotkaniach, więc ta rywalizacja nabrała takiego kolorytu, można powiedzieć, i myślę, że w tej chwili no, możemy naprawdę być zadowoleni z dyspozycji dwóch ludzi. I na pewno nie skreślam, broń Boże, Ferro, który jest, no, można powiedzieć, historyczna postać dla klubu i liczę, że jeszcze to pokaże na boisku. Dlatego też grał na Rakowie. Nie jest też tajemnicą, że za 3 dni czy 4 znowu zagra. I gdzieś to też było takim motywem przewodnim, bo nie chcę sytuacji, w której jeden bramkarz broni, potem ma mecz Pucharu Polski co powiedzmy co 2 miesiące i ma po prostu wyjść i być super dysponowany, a tak by było, gdybyśmy po prostu nie dali też w tych meczach obom szansy.
To ja do Pucharu za chwilę jeszcze wrócę, ale nie mogę sobie odmówić zadania pytania o to, że dzisiaj był na trybunach selekcjoner i tak uczciwie rzecz biorąc, gdyby pan miał dzisiaj mu z czystym sumieniem powiedzieć, wiadomo, że zawodnika nie powołuje się, nie nominuje się po jednym występie ligowym, ale gdyby pan miał dzisiaj mu kogoś zarekomendować, to tak z ręką na sercu, kto by to był?
Znaczy nie chciałbym tego robić, bo na pewno jesteśmy zadowoleni, że selekcjoner ogląda nasze mecze, chociaż dzisiaj pewnie i Krakowie przede wszystkim swoją trener Probierz oglądał. Potrafił też powołać do kadry naszego zawodnika. Mam nadzieję, że to stanie się znowu. Z kolei to, co jakby ja nie zauważyłem trenera Probierza na trybunach, ale zauważyłem sporo ludzi znowu dopingujących nas i dających wsparcie. Na pewno za to jestem wdzięczny i myślę, że to jest budujące, że i po tym meczu z Górnikiem mamy kolejny raz mimo wszystko, że nie mamy dobrego startu, mamy wsparcie kibiców i to też jest jakby zobowiązuje nas do tego, żebyśmy spróbowali w następnych meczach dać jeszcze więcej. Na pewno jeżeli utrzymamy zaangażowanie i ten poziom jakby determinacji z tego meczu, który nie dał nam 3 punkty, to w następnych meczach to będzie miało miejsce i o to też na pewno będę się starał.
To jeszcze, tak jak powiedziałem, o Puchar Polski, który pan tu przywołał, jak rozumiem, Feroplach w bramce, bo to już pan zdradził, ale o co innego chciałem zapytać. No pan ma w swoim dorobku zawodniczym Puchar Polski, w dorobku trenerskim ma pan Mistrzostwo Polski i to nie jedno, ale z trenerskiego Pucharu Polski jeszcze pan nie ma. I teraz pytanie, czy da się to w głowie poukładać tak, że kiedy w tej lidze nam tak średnio idzie, to nagle trzeba się przestawić, z pełną determinacją we wtorek zagrać, na dodatek z Mistrzem Polski. Jak to właśnie w głowie poukładać, czy rzeczywiście no, można się skupić w pełni na tym, żeby ten brakujący w klubie, ale i brakujący w pana dorobku sukces.
Nie jest to tak, że jakby nagle teraz ten mecz Pucharu Polski jest dla nas ważniejszy niż ligowy, ale też nie jest tak, że jest mniej ważny. Także myślę, że to też jest już samo w sobie bardzo istotna zmiana, bo bardzo często było tak, że ten Puchar Polski był traktowany jako mecz, w którym no, grało się tak trochę na rotowanie składem i tak dalej, a na pewno jakby dla nas ten mecz jest tak samo ważny jak każdy ligowy, w którym po prostu walczymy o spokojniejsze miejsce w lidze i z racji tej, że to jest pierwszy mecz, który jest przed nami, to na pewno jest najważniejszy, tylko z tej racji. I jakby nie będę oryginalny, jeżeli powiem, że bardzo bym chciał zdobyć Puchar Polski. Tak? To jest jasne.
Panie trenerze, Leszek Ziętkiewicz, portal Piast Info. Mam takie pytanie, bo w pierwszej połowie Piast atakował, ale to było raczej taki przerzut z jednego boku na drugi i brakowało tej jakby zaskoczenia. Cracovia się ustawiła w formacji i praktycznie piłka szła tylko z jednego skrzydła na drugie. W drugiej połowie Piast już znalazł, że tak powiem, jakąś spójną grę. Cracovia zaczęła, mówiąc kolokwialnie, przeciekać. Czy można było wcześniej?
No pewnie, że można było i o tym rozmawialiśmy też w przerwie, jakby chcieliśmy trochę jeszcze mimo wszystko, mimo trudnych warunków przyspieszyć naszą grę, jeszcze tam pomiędzy liniami się pokazać, linią obrony, a linią pomocy, gdyż w pierwszej połowie za bardzo i za dużo nas było już przed linią pomocy rozgrywających i przez to nie stwarzaliśmy takiego zagrożenia, jakiego byśmy chcieli. Także na pewno to zmieniliśmy, ale też jest też aspekt taki, że jak drużyna decyduje się na grę w niskiej obronie, no to trzeba być cierpliwymi tam przez jakiś czas, po prostu mozolnie ten atak budować. Często, tak jak to pan powiedział, z jednej strony na drugą stronę, aż ten rywal nie zacznie po prostu też tracić trochę tą formację, tak jakby. Więc i to, i to, tak trzeba było po prostu też trochę cierpliwości. Wiem, że to nie jest łatwe i dlatego też uważam, że w drugiej połowie dopiero było więcej tego miejsca, ale niestety nie potrafiliśmy strzelić, także tyle.
Nie widzę kolejnych pytań, także dziękuję, życzę miłego wieczoru i do zobaczenia na
Dziękuję, pozdrawiam.